To jest bardzo takie teatralne. Ale właśnie chodzi o to, żeby to było piękne. Więc oni wszyscy się przemieszczają od strony lewej ku prawej. Mhm. Barok lubił pewną modyfikację e, faktów. I mimo że wiemy, że Dzieciątko Jezus narodziło się w stajence, to tutaj są ukazane jakieś stopnie do pałacu. A proszę spojrzeć całościowo na kompozycję. Aż tutaj coś ciekawego się dzieje. Tak jak sobie tam wykreślaliśmy w tym jumbo oś pionowa, poprzeczna, proszę sobie te linie. Mój mistrz zawsze mówił, zawsze poglądaj, spoglądaj na obraz tak jak na powierzchnię liścia, na którym znajduje się bardzo bogata sieć inerwacji. Ponieważ w obrazie jest wiele linii. One nie są widoczne na pierwszy rzut oka, ale są. Zidentyfikowanie ich, ono nam jakby mm, uzmysłowia, jak kompozycja jest zbudowana. Proszę mi powiedzieć, na jakiej linii zasadza się cała kompozycja? Chodzi mi o najważniejszą linię. Bardzo dobrze. Niech pan powie to głośno. Skośna. Czyli to jest prostokąt, więc jak nazywamy taką skośną?
Przekątna.
Skąd dokąd ona biegnie, patrząc, prowadząc ruch od strony lewej ku prawej?
Od strony lewej.
Mhm. Więc mamy... Proszę zauważyć, jak to jest... Ja mam takie wyobrażenie, że jest ta skośna, ta przekątna, tak jakby na nitkę nanizać pewne elementy. W tę przekątną jest nawet wciągnięty ta, tak banalny element jak przednia zgięta w kolanie łapa psa. Później ta krawędź ukośna poły płaszcza. Lewa wyciągnięta ręka. Później jest to kadzidło, które się kończy i nieprzypadkowo krawędź pielu również wykreśla tę ukośną. Ona się kończy na wysokości lewej dłoni Maryi, ale raptownie to przechwytuje ta ukazana z boku biała draperia przewieszona przez jakiś murowany element, a poprzez to, że to jest ukazane z ukosa, to też jest ukośna. I tam już jesteśmy bardzo blisko górnego prawego narożnika, jest gzyms, wprowadza nas bardzo wyraźnie.